Witajcie, z tej strony Nefarius, to jest kolejny odcinek z serii Pograjmy w Terrarię. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się farmą Glowing Mushroomów, które będą nam potrzebne do robienia różnego rodzaju potionków, ale najbardziej chyba ulepszonych mikstur życia. Na początek jeszcze wam pokażę, jak widzicie, zrobiłem już sobie tutaj ten generator obsydianu. Nie chciało mi się <laughs> więcej uzupełniać tej lawy, ponieważ to strasznie długo trwa. Ale na razie myślę, że mi tyle wystarczy obsydianu. Jeszcze dopowiem do ostatniego odcinka to, że aby ogólnie do ostatniego odcinka znalazłem również meteoryt na innym oczywiście świecie, nie na tym, bo na tym świecie znajduje się tam, tam gdzie się patrzy teraz moja postać, znajduje się właśnie ten meteoryt, tylko że w oceanie, więc będę musiał wypompować wodę z oceanu i dopiero pozbierać go. Również, jeśli jak widzicie, mam Quick Obsidian Shield. Znalazłem tą, tą tarczę gdzieś tam w lochach, chyba w tym u Szkieletrona, ale nie o to chodzi, że po prostu połączyłem to z Obsidian Skull, którą się robi z obsydianu oczywiście. I to jak widzicie, mogę chodzić sobie i po Hellstone'ie, i po, meteorze, po, po meteorycie i nie zadaje mi to obrażeń. Dlatego też polecam wam to zrobić, jeśli będziecie mieli jakikolwiek dostęp do lawy, właśnie zrobić taki generator, no i jak najszybciej zrobić tą yy, obsydianową czaszkę. Yy, dzisiaj, jak już mówiłem wcześniej, zajmiemy się właśnie tą farmą. Yy, tutaj myślę, że yy, może wykopię gdzieś tutaj obok miejsce, gdzie po prostu sobie posadzę trawę i będą mi te grzyby rosły. Jeszcze co mogę wam powiedzieć o tym właśnie, o tych grzybach, to to, że one mus, musi być ich farma tam, gdzie są już na tym tle takie kamyki, czyli to chyba jest poniżej poziomu morza. Dlatego też nie mogę zrobić to blisko mojego domu, tylko na przykład tutaj. O, bo widzicie, jak są takie kamyki. Tutaj już nie ma, tylko tutaj są, więc odtąd mogę już robić. Dlatego teraz też się wracam do domu po nasiona, ponieważ takowych zapomniałem. Musicie mi uwierzyć na słowo, że takie nasiona dropią po prostu z tych grzybów i z tej trawy. I, i, i muszę teraz znaleźć Moonglow Seeds. To nie jest, to nie.
Aha, to już patrzyłem. Corrupt Seeds. O, mushroom, mushroom Grass Seed. To właśnie jest to, co potrzebujemy. I ja mam trzy nasiona, więc na razie zrobię trzy poziomy tego, tej, tej yy, mojej kopalni, farmy. Yy, oj. Aha, zapomniałem, że mm, pamiętajcie, yy, jeszcze jak na przykład sobie postawicie takie właśnie te wooden platform, yy, to nawet jeśli lecicie, to to was nie spowolni, tylko po prostu was zabije. Dlatego też zapominam, żeby lecieć tą stroną i użyć butków na początek. Ok, a więc lecimy. I myślę, że tutaj będzie... O, może tu, tutaj już zrobimy, ponieważ jeśli będziecie widzieć, że właśnie już jest taki właśnie biom, że tak powiem, że już rośnie, to możecie tutaj śmiało robić farm. Okej, tutaj jak widzimy mam jakąś kopalnię, tak? Mm, jeszcze tutaj wlecę, aha, spoko, to ja teraz y, zrobię cięcie i dopiero jak to wszystko wykopię, to wtedy dopiero do was y, wrócę. Dobrze, a więc y, zrobiłem już tą farmę. Y, farma ogólnie wygląda tak, że robi się, y, wyściela się mudblockiem y, i robi się odstępy co trzy, tak jak na postać, akurat, żeby postać mogła wchodzić i oczywiście ścinać te grzybki. E, Następnie bierzecie do e, rączki e, Mushroom Grass Seed i wstawiacie je. Hop. Tutaj postawię i może tutaj. Najlepiej na środku, ponieważ będzie się rozprzestrzeniała i w lewo, i w prawo. Jak widzicie, to zaczyna świecić, ale również nie może mieć to dostępu światła, więc postanowię zniszczyć tutaj pochodnie. Jak widzicie też odgrodziłem to od, od tej farmy, gdyż żeby nie wchodziły mi żadne potworki, które świecą, na przykład jakiś Undead Miner. Dobrze, chociaż może jedną tutaj zostawimy, żeby świeciła, to będę wszystko widział. No i teraz wystarczy poczekać, aż się rozprzestrzenią te grzyby. Jak widzicie, tutaj ostatnio zbierałem, a już wyrosły. Dlatego też ja przejdę i spróbuję zdobyć tą, te nasiona, żeby wam pokazać, że tak jest naprawdę. Musimy, jak wiecie, rozwalać te duże grzyby i małe, aby zdobyć nasiona.
E, jest, o, Growing, e, Mushroom, e, Grass Seed. Jak widzicie, udało się. E, czyli musicie po prostu rozwalać grzyby, no i to ma, ma małą szansę na to, że wypadnie, no ale zawsze jakąś. E, ok, a więc e, to będzie pierwsza część odcinku zaliczona, można powiedzieć. E, wszystko, co chciałem pokazać Wam na temat właśnie tej farmy, pokazałem. Postawię tutaj jeszcze to ostatnie nasionko. Mam nadzieję, że w następnym odcinku się już to bardzo mocno rozprzestrzeni, dlatego też tam wrócimy. A ja teraz udam się na powierzchnię i pokażę Wam jedną ciekawą rzecz, a mianowicie statuetki. Ok, jak widzicie, jestem na górze, już wyszedłem z kopalni. No i teraz zaczniemy o statuetkach. Statuetek jest w tej grze bardzo dużo, ale większość jest ozdobnych, chyba ponad trzydzieści. Jest dziesięć statuetek, które przywołują potwory, na przykład slime statue, tak, to jest ta. Tylko że niestety z tych przyzwanych potworków nie wypada nam niestety no, złoto, tylko to, co ma wypaść normalnie, czyli na przykład żel ze slime'a, czy też na przykład ze szkieleta hak. Jest również, są statuetki, które przywołują do nas serduszko, które odnawia nam dwadzieścia życia, gwiazdkę, która odnawia nam sto many oraz bombę, która nam po prostu dodaje do ekwipunku, więc to jest bardzo fajny sposób, żeby po prostu to podfarmić sobie. Następnie jest jeszcze, są dwie statuetki, które przywołują N P C-a. Ja się dopiero przekonam, jaki to jest N P C. Są dwie, jest płci męskiej i płci żeńskiej przywołują. Ja mam akurat Queen Statue, czyli płci żeńskiej. Żeby to po prostu zadziałało, potrzebujemy przewodów i jakiegoś przełącznika. Również potrzebujemy klucza, żeby te przewody pokłaść, które możemy właśnie ten, możemy kupić u mechanika. Zaraz wam to pokażę. Wezmę sobie tylko ze świnki, skarbonki i parę złotych monet, żeby kupić potrzebne przedmioty. Pójdziemy do mechanika. Również te statuetki z, z, z potworami, które nam przyzywają, pomogą nam, jeśli na przykład jest Blood Moon i chcemy przyzwać sobie tą zepsutą rybę na przykład, albo zepsutego królika, to wtedy nam się właśnie przez statuetkę przyzywają takie potwory. Więc to jest bardzo dobry sposób na przyzwanie ich.
Mechanik jest tutaj. Shop. I bierzemy wrench. Hmm. Wystarczy mi złoto. Ach. Bierzemy Y-cutter i nie wystarczy mi na żaden przełącznik. Ale ja mam półpłytki gdzieś w tym, w skrzynce zaraz. A nie, w skrzynce jednak nie mam. To jeszcze kupię. Przepraszam was, że się tak grzebię, ale kupię, kupię jeszcze tylko ten przełącznik i już wracam do statuetek. Oczywiście te dekoracyjne, jak już wcześniej mówiłem, one nie przyzywają nam nic, a są bardzo ciekawe, bo na przykład niektóre mają e, pokazaną, e, pokazane grzyba, jakiegoś, em, jakieś kowadło albo coś, albo tarczę na przykład, więc to by było bardzo przydatne, jeśli by przyzywało na przykład e, wartościowe przedmioty. No ale niestety na tym się zbyt dobrze nie, nie dorobimy. Chociaż, chociaż, chociaż nawet, nawet może być. Najpierw sobie przetestujemy tą przyzywającą N P C ów. Położymy sobie, aha, czyli to nawet to trzeba wziąć do ręki. Ok, a więc tutaj postawimy przełącznik. Połączymy statuetkę z przełącznikiem, tak? I hop, i przyszła nam driada. Czyli po prostu to przyzywa nam N P C-a, którego mamy aktualnie w domu, który ma płeć żeńską. Tutaj przyzywam driadę, może nam przyzwać również pielęgniarkę. Następną statuetką, jaką sprawdzimy, to będzie statuetka z bomby, tak? Bomby i gwiazdki, ponieważ właśnie takie mam. Hop i hop. I z tego co mi wiadomo, to można sobie tutaj bardzo fajnie nafarmić bomb. Okej, raz. Tylko właśnie nie jestem pewien, bo yy, czy to na jakiś czas przyzywa. Aha. Czyli to na, raz na jakiś czas yy, nam respawnuje yy, bombę i gwiazdkę, więc moim zdaniem już lepiej sobie iść i kupić u, a, u Destroyera, nie Demolista, yy, te bomby. Ostatnią ze statuetek to są z rodzaju przyzywania potworków. Przyzwiemy sobie slajma. Hop, i mamy slajma. Hop. Można ich sobie oczywiście nafarmić. Oj, nie mam żadnej broni przy sobie.
E, oczywiście z nich tylko wypadnie żel, e, ale, ale myślę, że e, to będzie no przydatne, jeśli na przykład potrzebujecie tego żelu. Niestety pieniądze nie wypadają, dlatego też nie można się łatwo wzbogacić, jak już wcześniej mówiłem. Ale i tak dobry pomysł zrobili z tymi statuetkami. Yy, dobrze, a więc ja to zniszczę. I myślę, że to już będzie na tyle, co chciałem wam przekazać w tym odcinku. Yy, no i cóż, i w następnym odcinku mam nadzieję, że pójdziemy może yy, poszukać latających wysp na moim świecie. Czy też zagłębimy się jeszcze bardziej w lochy yy, Szkieletrona. Yy, może będę tak, tak nie wiem, już uzbrojony dobrze, że pokonamy Wall of Flesh i włączymy sobie hard moda, ale tego jeszcze pewien nie jestem, więc nic nie obiecuję. Dlatego ja na razie wam dziękuję za uwagę i trzymajcie się do następnego odcinka. Pa pa!